Jakość części dzisiaj to jest naprawdę jakiś dramat. To jest poduszka MacPhersona Citroen C dwa. I teraz ona tak była. Wyjmę ją, żeby było łatwiej zobaczyć. Gdzie jest bolec ustalający pozycję w karoserii? Tu nie ma żadnego innego otworu, żeby nie było wątpliwości. Jest, są tylko dwa. Ten albo ten. I przejdźmy do nowej. Widać różnicę? A w katalogu to pasuje do Peugeota, Citroena, C dwa, C trzy, Maserati i jeszcze Volkswagenów, Audi i yy, Nissanów. Nie? Z wyglądu bardzo podobne. Po zdjęciach nie jesteście w stanie się zorientować, że jest coś nie tak. Dopiero przy montażu się okazuje, że bolec pozycjonujący jest nie w tym miejscu. Uważajcie na części, oglądajcie ze szczegółami, bo się narobicie, wymienicie i jest ząg.